Dzień dobry, który dzisiaj mamy? O, sobota. Co byśmy dziś mogli porobić? Jutro w sumie Sylwester. Muszę się tak zrelaksować. Co my tutaj mamy? O, spa. Może byśmy się gdzieś udali do spa, bo widać, że jest przecena bilety minus 50%, czyli dorosły, bilet dla dorosłego to <laughs> 20 zł 40, a teraz jest przecena to 20, a dla dziecka z 40 jest na pół to 20, nie. Dla dziecka z 20 na pół to 10. No to się bardzo opłaca iść, bo co nas wyjdzie jakieś 90 zł. No to fajnie. Słyszałem wszystko. Odkryłaś mnie. No tam sorry. No dobra, serio jedziemy? Nie, dla kontentu tak powiedziałam. No jedziemy. To ja nas pójdę spakować plecak. Zostaw tego kwiatka. To ja nas spakuję i będziemy jechać. No dobra. Dobra, to ja nas tu spakuję. Po co nam tego tyle? A tam nie wiem, może się przyda. No to ja nas spakowałam. A nie lepiej jest tam wypożyczyć? Ej, no w sumie chyba bym... No dobra, to będziemy wypożyczać. To się przebieraj, jedziemy. Możecie tak nie hałasować, spać się nie da. O, no właśnie, przebiera się i jedziemy na spa. No, okej. Już się ubieram. Co ja tu w ogóle mam? I tak przecież biorę kurtkę. Halo? A, to budzik był. No dobra, to ja pogram na gitarze. No dobra, to się ubierz. A tam będą jakieś szafki? No, chyba tak. O. O nie, wiem, to się ubiorę o w to. No dobra, to ja poczekam. A i weź se... A weźmiemy... Gdzie jest ten zapasowy telefon? Aha, nie ma.
To weźmiemy twój telefon. Czemu mój? A weźmiemy ten stacjonarny, bo nie wiem, bo RODO. Ej, te ręczniki mi znikły. Dobra. Dziecko, wstawaj. Cio. Jedziemy na, jak to się nazywa, spa. Jej, do spa zawsze chciałam iść do spa. Jak to się mówi? Spa. Spa! To mnie ubieraj, mama. No już, już. No to hop. A ja w tym byłam na Wigilia. Czy byłaś, czy nie? Dobra, ubieraj. A zabawkę mogę tam wziąć? Nie, bo cię zamoczę. To są takie jakby ala baseny, masaże. No to fajnie, no to chodźmy, czekaj. Idziesz? Już idę, idę. No to chodźcie tylko jeszcze po Lenę. Jak weźmiemy Lenę, to możemy iść. Co Alex? Nie wiem. No to fajnie. Poczekajcie, ja pójdę. Lena, Lena, Lena! Co? Jedziemy do spa. <gasps> No. Oh my god, ale się jaram. Dzięki, mama. Muszę rzucić. Już, już. Nic nie pakuj. Czyli mam się w to przebrać od razu? Dziecko, tam będą szlafroki chyba. Nie, w tym mi brzydko przyjdzie. To biorę. Nawet telefonu. No dobra, tylko zrobię swój skincare. To poczekamy. Ale nie mogę moim. No tutaj to się psiknę, bo ja zapomniałam. W sumie to jest mój perfum, ale no. I już tylko sobie tylko tutaj trochę pudru dam. No, gotowa. Możemy iść. No to chodźmy. Dobra, chodźmy. No dobra, dobra, czekajcie, trzeba się przebrać. I weźnąć portfel, nic. Co my tu mamy? I taką torbę. Na jedną rzecz. Tak. Jeszcze klucze. Chodźcie, bo muszę zamknąć. Zostaw mnie.
Dziecko, oddaj mi te klucze. No. Nowe ręczniki przywieźli. Nawet. Dziecko, daj mi to. Dzień dobry, można? Tak, tak. O, co pan nie chce? Do spa na półtorej godzinki, trzy dzieci i dwóch dorosłych. To będzie 70 zł. Kartą. Pip. No dobrze, dobrze. A teraz tak, coś do picia, do jedzenia tam. He, he, he. Dzieci? Nie, nie trzeba. Albo orężatkę. Orężatka i popcorn. No dobrze. I popcorny tutaj proszę. Jakby się skończył, to proszę przychodzić. A strój u pana się dostaje? Tak, to będzie jeszcze 10 zł. Które szafki? Te tutaj dwie na dole, jedna na górze. No dobrze, to tutaj dam jedzenie na stolik. Mhm. No dobra, czekajcie. Ja się idę przebrać. A masaż jest płatny? Nie jest w cenie biletu. Tomek, a ty pójdziesz na masaż, czy... No ja pójdę na masaż. No to dla pana taki specjalny fartuszek. Proszę. To ja wyjdę i proszę się ubrać. Proszę. No dobra, to się ubieram. Ale ja mam dziwny. Dobra, położę się. Ściągnę te okulary. Ta torba musi tutaj zostać. Chodź, złotko. Nie mogę, no to trudno. Ty będziesz miała tu na... Dzieci, wy macie tu, ja z tatą tu. Co to jest? No dobra. To nam się nie przyda. Raz, dwa, trzy. No dobra, dawajcie tutaj te rzeczy dzieci na głowę. Proszę, to jest twoje picie i twój popcorn. Dzięki. Już można? Tak. Dobrze, to ja będę pana masował. Tutaj macie cukiereczki. O, dziękujemy. A dla pani jeszcze tutaj mam taką maseczkę. O, dziękuję. A pana będę masował.
Mama, chodźmy. Już idziemy, chodźcie. O, widzicie, tu macie orężatki za darmo, dzieci. Przepraszam pani, tam... Tak, bo ja pomyliłem, to było dla męża, pani miała tam. Dobrze, nic się nie stało. Trrr. O. Dzieci, szybko wchodźcie do jednego. Mama, tu są pieniądze. Zostaw je. Ły. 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 Zjadłem dziecko. Dziecko serio, tak. No mama, bo ja już nie chcę. Mamy tu... Ej, ty, dawaj to, moja mama chce. Ale co ty robisz? O, jestem ślepy. To po co ci te ogórki, no? Mama. Co? O, dzięki. Ja sobie dam na głowę masło. Ej, co? Masz masło. Dzięki. Dziecko właśnie. Hop. Ale tu jest zimno. No to jest na polu. Drrrr. Ała. Drrrr. Dobrze, może pan schodzić. Dziękuję. Mogę zmienić? Tak, może się przebrać. A tutaj będę stał na kasie. Mhm. Na zasłonię się. Proszę, oddaję. Mhm, dziękuję. Zapraszam tam. No jestem. Po co? Co? Dobra, ja idę tu na dół. Tata, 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 możemy iść tam zobaczyć? Po co? Idź, nie wiem. Nie, nie możesz. Ja idę sobie odpocząć. Ach, jak fajnie. Co chcesz? Mamy misję, musimy tam iść. No dobra, chodź, ale ja zamarznę. Dziewczyny, co wy robicie? Nie, nic. No dobra. Chodźmy. Są tu jakieś bąbelki? Nie, no pewnie nie ma. No. Chodź! Dziecko, co? Nic, nic, tato. Mhm. Już się będę relaksował. Wow, ej, tu nie ma śniegu, chodź. Czekaj. Wow, patrz. O, G. Da się tu jakoś... Nie. Patrz, jaki fajny termos. No, patrz, jaka fajna. Ty, ja tam wchodzę. Patrz, jaki fajny misio. No, nie ma tam dalej przejścia. Jajeczka. Nic się z nich nie wykluwa. O, kultasek. No ja idę. Wow, ty nawet nie wiesz, jak tu jest fajnie. Wow, patrz, akseloty. Patrz, znalazłam akseloty. Nie bierz ich. No dobra, papa, akselotki.
Wow. Dziewczyny, gdzie wy jesteście? O nie, tata nas woła, chodź szybko. Zimno mi. No mi też. Ech, tutaj chodziłyśmy. No jakoś was tutaj nie było. No tato, nie przesadzaj. Już jest ciemno. Tutaj, chodźcie. Wow. Tata znowu śpi, ja idę je. Dzień dobry, macie jakieś maseczki może? Mamy, mamy, ale musisz ze mną skoczyć na magazyn. To idź pan, no, mi przynieś maseczkę, no. Przepraszam, kto chciał maseczki, bo są dwie, no. A ja nie, ja już nie chcę. Uuu, ja poproszę taką z ogórkami. To ja taką. Ja będę wyglądał jak baba. Sam jesteś, a mi to nie przyniosłeś. Wiesz co, nie lubię cię, śmierdzi. Mama, oddawaj ogórki. No. Ja nie chcę te. No to masz ogórki. I mi daj to. Ale ja mam najmniej. Dobra, to masz maseło, ja mam ogórki. Ja mam to. Ach, te dzieci. Wypad te monety, one tylko przeszkadzają mojej pielęgnacji, czy tam skincare, jak tam lubi Lena. Lena, Alex, jak wam się podoba? Mamo, nawet nie pytaj. Cudo. No właśnie. Czemu ta woda śmierdzi ogórkami kiszonymi? Dziecko, przestań. Ale ta woda śmierdzi ogórkami kiszonymi, nie no, ja tam powracam. U, nakarmię moje zwierzątka. Ła, ej, patrzcie, tu jest namiocik na klampeta. Wiole. Idę mamie. Mama, patrz na swój namiot z klampetem, mogę? Możesz. Jej. A dziewczynko, co ty robisz? Znalezione, nie kradzione, simpul, dimpul, ba, ba, ba. Dziecko. A chodź, klampecie, musimy ich nakarmić. Patrz, jest. O, klampecie, co my lubimy. Masz, ty też jedz i ty też jedz. Ui! Biegnij śmiało ciało. Ginam śmiało ciało, dla mnie to. Ej, klampecie. Tu są takie malutkie dla nas. Up. A patrz, ej, może byśmy tam przeszli. No dobra. 3, 2, 1. Ping. Da! O nie, gdzie mnie przepłynęło? A, rekin do mnie płynie. O nie, szybko, hop. Otwórzcie! Kto tak krzyczy? <clears throat> Pomocy! O, jak tu zimno! O nie! Ja nie! Rekin jedzie, chodź tu, dziecko.
Dziecku, tam pływają rekiny, to jest ocean. Co ty tam robiłeś? Bo ja byłam w takim miejscu, w takim spa i tam płynęłam i tam uciekłam z tego i tam było taki wodospad i tam weszłam i tu wzięła, a później tutaj wyskoczyłam. Przynajmniej wiemy, że mamy tam dziurę. No dobra, zawiozę cię do tego spa. A masz cukierki. Mam też małe kotki w piwnicy. Jej, chodźmy. Unia, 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 unia. Ej, przepraszam, to nie jest pani dziecko. No wiem, nie jestem, ale ta pani powiedziała, że ma ładne kotki w piwnicy, a ja się zgubiłam i ona mnie ma podwieźć tam, gdzie są moi rodzice. Dziecko, serio, ty w to wierzysz? A co, kłamie? Słuchaj, na pocieszenie, żeś została porwana, dostaniesz od firmy i cię podwieziemy. Uuu. Dzięki. Jaki ty masz rozmiar? Czego? No dobra, chodź, zawiozę cię. A pani niech się tutaj nie pokazuje. Psz, żałosne. Będę tu zwykała. No i zawiozę cię do małych kotków. Lilka? Lilka, chodź ze mną. Chodź ze mną, poszukam. Lilka? Lilka, to nie jest śmieszne. Co tam jest? My tam wcześniej z nią byłyśmy, choć nam nie pozwoliłaś. I tam jedyne co było, to taki mały stawik. Chodź. Co to grzyb jakiś. Pewnie tutaj gdzieś tego krampeta wyczaiła. Po co komu tutaj mikrofon? Jezus, no nie ma jej, no. Lilka, jeżeli się tu schowała. Boże, jaka tu woda gorąca, aż parzy. Ty, może uciekła tam do tego schronu. Lilka. Czy widział pan gdzieś Lilkę? I tak, mogę sprawdzić na kamerach. Dobrze, proszę sprawdzić. O, proszę popatrzeć. Nie. O, patrzcie, kaj i plas, i dwa, i plum. Ona się jeszcze kiedyś znajdzie? Mogę zadzwonić na policję. Mamu, nie płacz, na pewno się znajdzie. Usiądź spokojnie. Zadzwonię na policję tym dzwonkiem. Halo, policja? Czemu pan dzwoni z dzwonka? Bo jakiś tam... Bo nam pokazuje na naszym tym, kto z czego dzwoni. Nie wiem, ale ogólnie proszę przyjechać, bo ogólnie jakieś dziecko zginęło.
No dobrze, ale ogólnie mamy zgłoszenie, że jakieś dziecko się było w oceanarium. Gdzie było? Nagle się tak jakby rurami, jakby skoczyło pod prąd takiej rzeki, jakimiś kanałami ją wzięło. Pojawiła się w takim jakby oceanarium pełnym rekinów. Z niego uciekła, skoczyła do oceanu. Tam ogólnie ją też rekin gonił i ona ogólnie doszła tam. Znalazła takie miejsce, gdzie się otwiera klapę, że widać, no wiecie, z oceanarium można otworzyć takie drzwi, że byłoby widać, wiecie, ocean. To jest takie oceanarium na oceanie. Tak przy brzegu, ale jednak takim jachtem się tam jedzie. I ogólnie to pańskie dziecko tam zostało znalezione, jest tutaj przeteleportowane helikopterem. Proszę czekać. A okej, no to bo ta babka tu ryczy. Jaka babka? Naszą Lilusię mógł rekin 10 razy dziś już zjadł. 11. Pamiętaj, że chyba... Ale rano też była w oceanie. Bo zrobiła challenge, że będzie spała z rekinami. I jednego oswoi. Proszę pani, proszę nie ryczeć, zrobię pani masażyk. Ale ja... I kłaść się! Proszę. Niech pani tu stanie i zrobi twojej matce masaż, bo jest jakaś panik. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Może pani wstawać. Jeszcze mnie bolą plecy. No jeszcze co? Trzeba napełnić wiadro. Ja idę tam wlać je. I łachta ta dziewczynki. A muszę je tu wlać. To coś tak napełnia, oh my god. No, muszę sobie zagotować herbatkę. To tobie tak zagotować herbatkę. A najpierw potrzebujecie jajka. Wsadzacie je do wody. I po chwili ma ono być takie. Bardzo dłużej chwili. Wsadzamy je do wiadra. Mieszamy z wodą z szczura. Dodajemy akselota, niech on tam nam napierdzi. Właśnie. Drrr. Następnie dodajemy śluz ślimaka. Wydalamy jajko. Dobra, jajko zostaje.
I nalewamy herbatki. A wiodło wylewamy. Tak wiem, prościej było się napić z termosu. Ale no. O, słyszę helikopter. Ląduj! Bum! O, zapraszam Państwa, to tutaj. To tutaj? Tak, zapraszam. Aha, to jest chłopcze piękny. No wiem. Tato. Ale dobre pićko. Ej, dziecko, gdzie ty spieprzyła? Tam cię pieprz rośnie. Mama, wiesz, że mnie rekin prawie nogę odgryzł? A tu... No dobra, mnie tu nie było. A tu bonus.